Jak wygrałaś casting do tego filmu? Jak to się wydarzyło?
No, byłam na dwóch etapach castingu i gdzieś tam Szymon, właśnie nasz reżyser, uwierzył we mnie, w mój potencjał. Może, jak to Szymon mówił, nie był do końca zadowolony z tego, jak wyszedł mi casting, ale zobaczył we mnie potencjał. Na pewno. No i tak to było. No, na pewno też super się pracowało na castingu z Szymonem.
Czy takie zaproszenia do castingów otrzymujesz już jako gwiazda, czy sama gdzieś musisz się starać i szukać informacji o nich?
No w Polsce jest taki system, przynajmniej który mnie dotyczy, że do agencji aktorskiej przychodzi zaproszenie na casting albo konkretnie dla aktora, aktorki, albo przychodzi informacja, że szukają takiej postaci i agent wysyła swoje propozycje i są one akceptowane dalej przez reżysera castingu.
A jaki casting cię najbardziej zdziwił ostatnio?
Ojejku, jaki casting mnie najbardziej zdziwił ostatnio? O matko boska. Nie wiem, nie wiem szczerze mówiąc. Mam wrażenie, że ciężko zdziwić mnie ostatnimi czasy. Nie pamiętam, naprawdę.